Witam Was ponownie, kolejny odcinek, kolejny klasyk, kolejny z Japonii. Tym razem jest to Mazda 626 GC, czyli tak zwana popularna Hiroshima. Samochód oczywiście z fabryki pod Hiroshimą i w 90% ten wóz, słuchajcie, już składały roboty. Mamy tutaj wersję coupe z dwulitrowym benzynowym silnikiem w wersji wyposażenia GLX. Mazda kiedyś była moim oczkiem w głowie, miałem kilka tych modeli, tych samochodów. 626 to jest Mazda, która ma przedni napęd, ma niesymetryczne wahacze przednie, ma umieszczony silnik bardziej po prawej, skrzynię po lewej. Wszystko zajebiście zaprojektowane, tak zwany nowoczesny układ zawieszenia, słuchajcie, z tyłu, czyli tak zwana TTL-ka. Generalnie samochód zaprojektowany przez Giorgetto Giugiaro, także coś tu jest nie japońskiego, bardziej włoskiego, chodzi tutaj o stylizację. Maksymalne wersje sportowe, miał utwardzone zawieszenie, utwardzone amortyzatory, pełną elektrykę, już klimatyzację. No coś fajnego, popatrzcie na stan blacharski tej Mazdy, w jakim ona się stanie zachowała. Wiecie, jak Mazdy reagują po dzień dzisiejszy, nawet niektóre egzemplarze na korozję, szczególnie modele 6 później, po 2002, 2003 roku. Tutaj zobaczcie, macie tak też ponad 30-letni samochód, jak on się zachował blacharsko, jak to auto wygląda w ogóle, no coś pięknego. A to jest niesamowite, że dwa takie potężne strzały, czyli ten Nissan Sunny z poprzedniego odcinka i ta Mazda właśnie 626. Zobaczcie, jaki środek, jak fotele są wyprofilowane, a żeby trzymanie boczne było prawidłowe. To auto jest po prostu mega, mega wygodne. Wszystko czytelne, wszystkie wskaźniki dostępne. A i tak jak mówię, no dwulitrowy silnik na tamte czasy, 120-konny, no to jest niesamowita moc. To auto dawało, porównajcie sobie to do Syrenki, czy tam starego kanciaka, który u nas jeździł po drodze, czy jakiegoś tam Zaporożca, nie? Tu staje taka Mazda w tych latach, no to jest szok po prostu, to jest szok dla oka. Bardzo fajna linia nadwozia, wszystko tutaj jest zaprojektowane. Słuchajcie, to jest wersja coupe 0,34, to ma współczynnik oporu powietrza. Jak na tamte czasy to jest coś niesamowitego i ten welur w środku, to ustawianie w kilku płaszczyznach foteli, no coś zajebistego. A silnik już jest na wtrysku, słuchajcie, to już nie jest gaźnik, tutaj nie ma ssania, to już jest na wtrysku dwulitrowa jednostka, bardzo żywotny silnik, te silniki robiły po ponad pół miliona, nie trzeba było nawet nic tam ruszać, dotykać. A, no niesamowite auto w takim stanie się utrzymało, także no coś wspaniałego.
No i Mazda 626, słuchajcie, 2.0 na wtrysku. Oj, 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 w tamtych czasach. Co to było za auto? Pamiętam, bo miałem taką samą, później miałem 626, ale z tych nowszych już z GE. Później miałem Xedosa 929, 323 też miałem F-kę. Ale taką miał kolega jak ta. Jeszcze nie w latach świetności to jego nawet nie była tak w połowie utrzymana jak ta tutaj. Oczywiście pordzewiała to nic, kaperdzy, słuchajcie, nie ma. Piękne, no po prostu piękne samochody. Weekend od razu jest lepszy. No cóż, krótko, bo krótko, ale na temat pięknie powspominać, słuchajcie, stare czasy, szczególnie mając do dyspozycji takiego klasyka jak ta Mazda i ten Nissan. Dziękuję i do zobaczenia.